Najlepsza pora dnia.
Najlepsza pora dnia w Radiu Olsztyn. Naszym gościem jest Aleksander Kwaśniewski, prezydent Polski w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące piątego. Dzień dobry, panie prezydencie.
Witam serdecznie.
Panie prezydencie, postanowił pan, takie mam wrażenie, wyjść z roli komentatora życia politycznego i włączyć się w to życie polityczne, popierając Sojusz Lewicy Demokratycznej. Nie obawia się pan tego, że jakieś stare demony zaczną wychodzić, że nagle okaże się, że jakaś część sceny politycznej poczuje się zagrożona?
Nie wiem, wie pan, z roli komentatora do końca nie wychodzę, bo będę komentował, choćby za chwilę u pana. Natomiast no, z lewicą jestem związany i nikogo nie może dziwić, że popieram lewicę. Cieszę się, że powstała ta koalicja. Cieszę się, że są interesujący kandydaci, młoda generacja ludzi lewicy, jak Marcin Kulasek choćby tutaj w Olsztyńskiem. Także popieram. Nie jest to żadna nowość, nie jest to żadna sensacja. Zawsze byłem związany z lewicą, tworzyłem socjaldemokrację Rzeczpospolitej Polskiej. A jakie będą komentarze? No wie pan, żyjemy w takich czasach, że nad tym się zapanować nie da, więc kto sympatyzuje z lewicą, będzie się cieszył, a kto nie lubi lewicy, pewno będzie szukał dziury w całym, ale tym się nie przejmuję.
Czy uważa pan, że to dobry ruch, żeby zrezygnować ze startu w wyborach tych starszych działaczy, tak jak profesor Tadeusz Iwiński, czy może lider w Elblągu, też Sojusz Lewicy, pan Władysław Mańkut?
Władek Mańkut.
No, w moim odczuciu trochę przykro, przynajmniej, przynajmniej w, w przypadku tych dwóch osób, bo to dobrzy gracze tutaj polityczni.
Nie świetnie, ja wiem, obu znam, znamy się lata, no, wspólnie tworzyliśmy S D R P, to już początek lat dziewięćdziesiątych, wie pan, już trzydzieści lat niemal, więc czas biegnie, no niestety trzeba zrozumieć, ten czas jest tyranem, no i ja myślę, że idea, żeby na listach znaleźli się młodsi ludzie, ta nowa generacja, on w dużej mierze to było spowodowane także naciskiem ze strony tych partnerów koalicyjnych na S L D, czyli Razem i, i Wiosny. No była obawa, że, że ci starsi ze względu na znane, rozpoznawalne nazwiska, no mają większe szanse pójść dalej. No, trudna decyzja. Mam, mówię szczerze, dość mieszane uczucia z tym związane, ale, ale też rozumiem motywację. No jest czas na, na zmianę, tym bardziej, że lewica wchodzi do parlamentu, czy wejdzie do parlamentu po czterech latach przerwy, więc tym bardziej jest istotne, żeby jednak już pokazać te nowe twarze i żeby budować kapitał na kolejne lata, a, a z całym szacunkiem, no, ci ludzie, którzy są starsi ode mnie na marginesie, i, no, no, oni mogli jeszcze być jedną kadencję, bo już na dwie kadencje na pewno nie starczyłoby im energii, więc y, trudna decyzja, ale czasami konieczna i ja nie krytykuję za to tak bardzo liderów koalicji, bo zdaję sobie sprawę, że, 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 że chyba tak musieli zrobić.
No ale spojrzeć na to, jeżeli na to można spojrzeć z perspektywy piłkarskiej takiej, to idealna mieszanka to jest młodość i doświadczenie.
Ale żal zostaje oczywiście. No ale on pozostaje, no bo co by nie mówić, choćby wśród tej trójki trzech liderów, no Włodek Czarzasty jest z nich najstarszy, więc osób, które są powiedzmy z tego pokolenia nieco młodszego ode mnie jest sporo, a to jest też pokolenie około sześćdziesiątki, więc zasada mieszamy rutynę z młodością jest zachowana i, i myślę, że to jest dobra, dobry koktajl. To się, to się lewicy opłaci.
Powiedział pan w jednym z wywiadów, to już w sierpniu pan mówił i teraz jest to cały czas przytaczane przez media, że nie sądziłem, że przyjdzie mi kiedykolwiek zagłosować na Adriana Zandberga, a zrobię to w tych wyborach i to z radością.
Mhm. <laughs> To działa w obie strony. Ja sądzę, że Zandberg też nie sądził, że, że będę na niego głosował. Ale teraz zrobię to z radością, bo wie pan, powstanie tej koalicji to jest zamknięcie takiego etapu, kiedy lewica nie tylko w Polsce w kryzysie, ale w Europie w kryzysie jeszcze jest dodatkowo podzielona, jest jeszcze sfragmentaryzowana, a więc nie ma szansy na wejście do parlamentu. To była najgorsza z możliwych opcji, więc to, że dogadano się, że ta koalicja powstaje, że każdy trochę się posunął, że zrobił krok do tyłu, że przemyślał wiele spraw, no to jest wielkie wydarzenie i ja się z tego cieszę. No i jak mówię, z radością i z nadzieją zagłosuję na Zandberga, bo mówiąc szczerze, wierzę, że lewica, jestem pewny, że lewica wejdzie do parlamentu, wierzę, że będzie miała dobry wynik i uważam, że tacy ludzie jak Zandberg, czyli świetnie wykształcone pokolenie no, czterdziestolatków, z takim silnym przekonaniem socjaldemokratycznym, które jest w nich, z dobrą znajomością Europy, języków obcych, to to jest przyszłość. To jest naprawdę nadzieja na dobrą przyszłość, bo, bo oni mają talent, a teraz trzeba dać im jeszcze scenę, na której będą mogli ten talent sprawdzić.
Lubił pan wiosnę, teraz trochę gorzej z tą wiosną.
Nie, ja, ja nadal lubię, ja, ja osobiście bardzo, bardzo lubię Roberta Biedronia.
Ale zawiódł pana.
Nie, nie tyle, że zawiódł, co po prostu no, ten projekt jakby okazał się poniżej oczekiwań. Myślę, że samego Biedronia także. Ale to, że dołączył do koalicji, jest bardzo cenne i ja jestem przekonany, że w gronie ludzi wiosny jest naprawdę mnóstwo interesujących postaci i, i sam Biedroń też jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Jeszcze z niego będziemy mieli pełnokrwistego polityka nie tylko na scenie brukselskiej, ale także tu w kraju.
Panie prezydencie, pana zdaniem, jak wygląda sytuacja z panią Moniką Jaruzelską? Dzisiaj Leszek Miller powiedział w wywiadzie dla Polskiego Radia dwadzieścia cztery, mieć kogoś takiego jak Monika Jaruzelska, nie wykorzystać w kampanii do Sejmu, to jest działanie na szkodę listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Wie pan...
Tu szorstka przyjaźń jest z panem Millerem.
Nie, nie, no ale przecież rozmawiam o pani Jaruzelskiej, a nie o Millerze w tej chwili. Natomiast ja bym w ogóle postulował wszystkim nam, tym nazwijmy weteranom lewicy, żeby jakby już nie, nie wchodzić w tego rodzaju dyskusje z tego względu. No, do wyborów jest mniej niż miesiąc. No, listy zostały już przekazane, nic na nich zmienić nie można. Nie, Monika Jaruzelska jest radną w końcu miasta stołecznego, więc to nie jest tak, że ona zostaje zupełnie nie, bez przydziału, że, że, że nie ma co robić. Pewno mogło być inaczej, dlaczego się tak stało, nie chce mi się nawet dochodzić tego.
No tam są niby jakieś wątki osobisto-romantyczne, no to już, to już takie z bulwarówki się pojawiły doniesienia.
No a tego to już tym bardziej, to, to ja, ja znałem, ja, ja bardzo dobrze znałem, mogę powiedzieć, że przyjaźniłem się z generałem Jaruzelskim i wiem, że on miał naprawdę ogromną wiedzę o różnych sprawach prywatnych, ale miał wystarczająco dużo dyskrecji, żeby o tym nie mówić publicznie. I, i to też bym sugerował współczesnym ludziom lewicy. Więc ja już w te szczegóły nie wchodzę. Moim zdaniem dzisiaj ważne jest, aby była pełna mobilizacja, żeby kandydaci jeździli do, chodzili do wyborców, rozmawiali, odpowiadali na pytania, a ci z nas, jak powiedziałem, weteranów, którzy czują się na siłach, żeby mogli, że mogą pomóc lewicy, mogą w tych spotkaniach uczestniczyć, niech biorą udział, natomiast już nie mieszać w tym, w tym, w tej, w tej zupie jeszcze raz, jeszcze raz, dlatego że ona ani z tego powodu nie będzie ani lepsza, ani smaczniejsza, to to nic nie da. I, i stąd ja mówię, zamykam temat Moniki Jaruzelskiej, tych wszystkich wewnętrznych sporów. Teraz jest kampania, teraz trzeba przekonywać, że głosowanie na lewicę ma sens i bardzo pomoże polskiej demokracji.
Kto jest takim głównym przeciwnikiem w tej chwili na scenie politycznej? Teraz zwracam się do pana jako tego człowieka obserwującego, analityka sceny, komentatora sceny wyborczej.
Analityka, tak, komentatora.
Kto jest głównym przeciwnikiem w tej chwili lewicy na tej scenie? Czy to jest Prawo i Sprawiedliwość, czy to jest Koalicja Obywatelska? No bo z punktu widzenia socjalnego to teoretycznie powinien być Prawo i Sprawiedliwość, ale ja mam takie wrażenie, że Koalicja Obywatelska czuje się zagrożona przez lewicę.
Z jednego względu. PiS ma bardzo skonsolidowany elektorat i mówiąc szczerze, trudno wyobrazić sobie nawet jakiś przepływ głosów z PiSu gdziekolwiek, chyba że nastąpiłaby w ostatnich tygodniach jakaś bomba, no afera, nie wiem co, co by zniechęciło tych mniej, nazwijmy, pisowskich wyborców PiSu. Ja nie za bardzo w to wierzę i wydaje mi się, że PiS na takim poziomie, który udało im się uzyskać w wyborach europejskich, mniej więcej będzie w wyborach, w wyborach, to sondaże pokazują w wyborach parlamentarnych.
I tak analizy też wskazują w tej chwili.
Gdy chodzi o Platformę, no to oczywiście wśród ugrupowań opozycji, które szły razem w wyborach europejskich, a teraz idą w trzech różnych blokach, jakieś przepływy głosów będą, więc tu jakiś niepokój jest uzasadniony, że, że niektóre z głosów mogą pójść w jedną czy w drugą, w drugą stronę. Natomiast ja myślę, że jest jeszcze trzecia grupa, o której warto mówić, mianowicie ciągle tych wyborców, szczególnie młodych wyborców, którzy nie głosowali czy są nieprzekonani. I tu Lewica ma bardzo jasny przekaz. Lewica zwraca się do ludzi, którzy uważają, że państwo powinno być światopoglądowo neutralne. Lewica zwraca się na przykład do niewierzących, którzy są dzisiaj nazywani przez partię rządzącą nihilistami. Lewica zwraca się do tych, którzy no, z różnych powodów mają model rodziny niekoniecznie ten błogosławiony, ale ten czasami bardziej skomplikowany, rozwodnicy, samotni ojcowie, samotne matki, pary żyjące bez ślubu, czy na tak zwaną kocią łapę. No oni są wszyscy dzisiaj przez partię rządzącą wykluczani, więc mogą zagłosować na, na lewicę w przekonaniu, że ta partia będzie ich interesów bronić. Kwestie L G B T, kwestie tolerancji wobec mniejszości seksualnych, one też właściwie zostały oddane dzisiaj w całości lewicy, bo nawet Platforma Obywatelska w tych kwestiach wypowiada się półgębkiem. Także ja myślę, że jest bardzo taka duża nisza programowa, w której lewica jest autentyczna, nie musi niczego udawać. Zawsze taka, taka była. Lewica nie, nie, nie musi, że tak powiem, wychodzić z konfesjonału teraz i udawać, że, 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 że nagle żąda rozdzielenia państwa i kościoła. To jest stały postulat lewicy, więc myślę, że tu jest wielka szansa dla, dla, dla lewicy i pozyskiwania tych wyborców, dla których ani PiS, ani Platforma, ani P S L nie są wystarczająco, że tak powiem, czytelni, choćby w kwestiach światopoglądowych.
I tak już kończąc, panie prezydencie, wynik wyborczy z tej Zjednoczonej Lewicy? Czy to będzie osiem, czy to będzie trzynaście procent w pana ocenie? Bo, bo, bo są takie, są, są takie, takie przewidywania, powiedzmy, analityków.
No to jest, to jest duża różnica, proszę pana. Ja uważam, że każdy wynik dwucyfrowy trzeba uznać za bardzo dobry wynik. Poniżej, jeżeli byłby niedwucyfrowy, no to oznacza, że, że, że lewica ciągle trwa jednak w takim jak marazmie, bo, bo to by powtarzało te wyniki, które mamy z ostatnich lat, ale jeżeli ten wynik będzie dwucyfrowy, jeszcze bardziej dwucyfrowy niż, niż dwanaście procent, to uważam, że można mówić o mocnym, takim spektakularnym powrocie lewicy na polską scenę, na scenę polskiej demokracji i to jest naprawdę wielka korzyść. Tego nam brakowało w ostatnich czterech latach. Takiego głosu lewicowego, czytelnego, jasnego, przekonywującego. On będzie w kolejnych wyborach, jeżeli zagłosujemy na lewicę.
Dziękuję bardzo. Gościem Radia Olsztyn był Aleksander Kwaśniewski, były prezydent Polski.
Dziękuję bardzo i udanego weekendu życzę wszystkim.